Na ogrzanie Szczecina potrzeba ponad 500 MW. Zapewniają je ciepłownie należące do Szczecińskiej Energetyki Cieplnej, Miejski Zakład Termicznego Unieszkodliwiania Odpadów oraz należące do Polskiej Grupy Energetycznej dwie elektrociepłownie, to jest Elektrociepłownia Szczecin i Elektrociepłownia Pomorzany. Najwięcej ciepła, prawie 200 MW, produkuje elektrociepłownia Pomorzany należąca do PGE. To w niej doszło do awarii, która spowodowała utrudnienia w dostawie ciepła na południu Szczecina, przede wszystkim w mieszkaniach na Pomorzanach i Gumieńcach. Aby zminimalizować mieszkańcom skutki awarii w elektrociepłowni, Szczecińska Energetyka Cieplna uruchomiła własne źródło rezerwowe, ciepłownię rejonową Marlicza, oraz zwiększyła moc w ciepłowni Dąbska. Dzięki ich bezawaryjnemu funkcjonowaniu udaje się dostarczyć ciepło do mieszkańców Prawobrzeża, centrum miasta oraz północnych osiedli Szczecina. Gdyby nie ciepłownie SEC, awarie w PGE spowodowałyby zimne kaloryfery i zimną wodę u większości mieszkańców Szczecina. Jednak nawet pracujące z maksymalną mocą ciepłownie Szczecińskiej Energetyki Cieplnej, wspierane przez Zakład Termicznego Unieszkodliwiania Odpadów, nie są w stanie uzupełnić tak dużego ubytku w dostawie ciepła, jaki spowodowała awaria elektrociepłowni Pomorzany.
Wszystkie nasze źródła pracują na maksymalną moc, również na maksymalną moc pracuje elektrociepłownia Szczecin, należąca do PGE, natomiast te wszystkie źródła łącznie nie uzupełnią do końca braku, jaki powoduje awaria w elektrociepłowni Pomorzany.
Wejdź na stronę secom.pl i sprawdzaj na bieżąco informacje o awarii i o działaniach SEC.